Cześć, jestem Pan Picer i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale lub profilu, w zależności od tego, gdzie to oglądacie. W dzisiejszym odcinku chciałbym przeprowadzić dla Was krótką recenzję pinsy z Carrefoura o nazwie Orva. To znaczy firma się nazywa Orva. Korwa. Orva. La Pinsa. Jak widzimy, tak wygląda opakowanie. Opakowanie jest w takim projekcie jak dla mnie typowo włoskim. To znaczy wytłumaczę, o co chodzi w moim toku myślenia. Włosi robią ładne tylko samochody i kiecki. Jeśli chodzi o opakowania, to wyglądają jak z tak zwanej giełdy albo bazaru w Polsce w latach 90. Czyli średnio, tak bym to delikatnie ujął. Ale wróćmy do tego. Opakowanie jest w kolorze błękitnym, to sobie tam daruję swoje wywody na ten temat. Mamy napisane, że jest wyrabiane ręcznie i formowana ręcznie. Zawiera Levito Madre. Jest taki chwyt, jak w Polsce zaczęto pisać nad morzem, na budkach pizza z pieca, nie? Bo z czego? <clears throat> Więc, ale z pieca, nie? Nie, że nie z mikrofalówki, tylko że z pieca. Ok. A i wszędzie mamy teraz mięso kraftowe w kebabie i lody rzemieślnicze. To Levito Madre często się można spotkać we Włoszech na produktach. Właśnie, że to jest tego typu tekst. Dodatkowo jest napisane, że zawiera oliwę extra virgin, że jest wyprodukowane we Włoszech. <clears throat> No, mamy też obrazek pinsy, ale ona jakaś taka trochę okrągła mi się wydaje, ale ona jest prostokątna. Z tyłu mamy skład i skupmy się na składzie na chwilę. Mamy po polsku napisane, że jest to delikatne pieczywo pszenne z semoliną z pszenicy durum i oliwą z oliwek z pierwszego tłoczenia. W składzie mamy mąkę pszenną, wodę, semolina z pszenicy durum, zakwas, oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia, sól, drożdże piwowarskie, mąka słodowa jęczmienna. Z tego co ja się orientuję, prawidłowo pinsa powinna zawierać trzy rodzaje mąk, czyli mąkę pszenną, mąkę orkiszową, co ja gadam, orkiszową, bo mi się poplątało, bo żonie chleb wypiekam na niej. Mąkę pszenną, mąkę sojową i mąkę ryżową. Tu na ten temat nie mamy wspominki, ale mam nadzieję, że będzie ona nadal smaczna. Mamy też tabliczkę z danymi kalorycznymi. Jest napisane, że ta pinsa ma nieregularny kształt, co jest spowodowane ręcznym procesem kształtowania. Dodatkowo mamy napisane, że Zawiera ona tackę i z tego można zrozumieć, że na tej tacce można wypiekać tą pinsę, więc tak zrobimy. <clears throat> To znaczy ja zrobię. I tu jest napisane, że piekarnik nam się nie brudzi. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale mam nadzieję, że producent wie, co pisze. Mamy datę ważności i masę. Waży ona 230 gram. Napisali, żeby piec przez 4 do 5 albo 6 do 7 minut. Aha, 4-5 jeśli tylko chcesz dodać wszystko później, a 6-7 minut jeśli przed upieczeniem. Pinsa wygląda dość ciekawie, ma fajne bąble, jest miękka w dotyku przez tą folijkę. Odpakujmy sobie ją też. Zapaszek jest taki fermentowanego ciasta, takiego niedopieczonego fermentowanego ciasta. Tak ona wygląda. Jest miękka, nie kruszy się, o dziwo. To znaczy o dziwo, bo te z Biedronki albo z Lidla one się lubiły kruszyć. Ta się nie kruszy totalnie. Spód widać, że jest pieczony nie na żadnych siatkach. Tragedii nie ma. Nie jest ona wielka, bym powiedział. Wydaje mi się, że ta z Lidla, ta 33 Fine Foods była większa niż ta. Ale może to takie moje wrażenie tylko, musiałbym obok położyć. Mówię, bardzo bije po nosie ten zapach, ale to mam nadzieję, że po upieczeniu to poskutkuje lepszym smakiem, że to jest takie pełne, nie? Że to będzie jeszcze takie wilgne. Są bąble, gdzieś tam zdarzy się przypieczony mocniej. Nie zawsze, ale zdarza się. I tyle. To co? Obkładam, wypiekam, jem i opowiadam, nie? Nasza pinsa już jest wypieczona i pokrojona. Czas, żebym spróbował, jak smakuje. Muszę powiedzieć, że jest naprawdę bardzo dobra. W porównaniu do tej z Lidla, która obecnie jest w Biedronce, czyli 33 Fine Foods, jest dużo lepsza. Dodatkowo ta papierowa tacka też robi robotę, bo nie brudzi się nam po prostu piekarnik.
Pinsa jest naprawdę smaczna. Jeżeli zaserwowano by mi taką pinsę gdzieś w knajpie, w jakiejś budce, to bym powiedział, że robią naprawdę dobrą robotę. Więc chapeau bas dla producenta. Cena tego jest nie najwyższa, standardowa bym powiedział, bo 13,39 w Carrefourze kosztowała mnie. Także polecam, jeżeli szukacie dobrej pinsy, to ta jest najlepsza z tych, które do tej pory jadłem. Ciasto w tej pinsie jest lekkie, puszyste, a jednocześnie chrupkie. Także naprawdę polecam i to jest mój numer 1 w moim top 3, bo na razie tylko 3 pinse testowałem. Także to zajmuje pierwsze miejsce w tym moim mini rankingu. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału, polubienia filmiku i udostępnienia go, jeśli macie taką przyjemność. Pozdrawiam.